Witam, witam serdecznie Państwa w piąteczek piątunio. To jest najważniejsze. Proszę Państwa, nic, że trochę pada, ale mamy weekend i grillowanie. A teraz na początku, proszę Państwa, nigdy tego nie robiłem, ale chcę oddać honor tym emerytowanym generałom, którzy napisali ten otwarty list w Stanach Zjednoczonych. To jest informacja sprzed kilku godzin, gorąca jak ciepłe bułki, proszę Państwa, od piekarza. Więc panowie generałowie, wszystkiego dobrego. Dziękujemy wam za to, co napisaliście w tym liście. Za chwilę, proszę Państwa, odczytam wyjątki z tego listu, bo można by powiedzieć, że wywrócił trochę politycznie Amerykę. Troszeczkę po pupci ją poklepał, tak jak małego bobaska się klepie, i przypomniał, że jest jeszcze coś takiego jak mama i tato. To są, proszę Państwa, ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych i Konstytucja Stanów Zjednoczonych, która stoi u podstaw tego kraju. Stoi u podstaw tej demokracji jeszcze zapisanej przynajmniej, proszę Państwa. Ale zaraz o tym będę mówił, bo to są niesamowite emocje, muszę Państwu powiedzieć. Czytałem ten list w oryginale, przygotowałem dla Państwa wyjątki, są bardzo ciekawe. Zaraz rozpoczynamy. Natomiast chcę Państwu powiedzieć, że też wpadł mi taki raport Unii Europejskiej. No oni tam badają różne kraje pod względem tego, kto się chce zaintubować, czyli w ramię, Państwo wiedzą, o czym mówię, a kto nie chce, to znaczy kto jakby, no, kto jest przekonany do tego, że to zrobi, a kto jeszcze nie jest przekonany albo nie za bardzo chce. Proszę Państwa, w Unii Europejskiej 1/4 nie jest przekonana do tego, a w Polsce 1/3, czyli mamy 33%, proszę Państwa, osób nieprzekonanych. W Unii Europejskiej jest 25% osób przekonanych. No więc to tylko podaję w gwoli informacji, tak? Żebyście Państwo wiedzieli, bardzo ciekawe badanie. No oczywiście rządy chcą wiedzieć, ile jeszcze muszą przekonać i jakie pieniądze muszą pójść na reklamę tego, na gadanie o tym, po prostu tego już się nie da słuchać. W związku z tym nie będę Państwu o tym mówił. Przekazałem tylko informację. Pozdrawiam cały świat praktycznie. Dziękuję Australii, dziękuję Stanom Zjednoczonym, Kanadzie, Anglii, Austrii, Niemcom, wszystkim tym, którzy mnie słuchają i którzy wysyłają do mnie tak miłe informacje. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję. Proszę Państwa, ponad 100 emerytowanych generałów armii amerykańskiej wystosowało list otwarty do Amerykanów. Właśnie do Amerykanów. To jest adresat, proszę Państwa. Obywatele Stanów Zjednoczonych, to jest adresat tego listu. Więc napisali, nasz naród jest w poważnym niebezpieczeństwie. Napisali byli wojskowi, oskarżając ekipę nowej administracji o kradzież procesów różnych, wyborczych przede wszystkim i zarzucając ostry skręt w lewo Stanów Zjednoczonych. Pismo wywołało burzę, absolutną burzę wśród demokratów, bo to są ludzie, proszę Państwa, generałowie ci, to są ludzie, którzy z nimi właśnie współpracowali. To są ci retire generałowie, którzy przeszli na emeryturę. To są ludzie, którzy wszystko widzieli w swojej karierze, co mogli zobaczyć. Współpracowali ze wszystkimi tymi, którzy w tej chwili są na świeczniku. To są ich wychowankowie, którzy teraz rządzą armią, proszę Państwa. Tych właśnie generałów. A to jest ich ponad setka. Państwo sobie wyobrażacie, co to jest za siła polityczna, kiedy się wystosowuje taki list do narodu. No to to jest naprawdę. To wywołało burzę. Pani Hillary Clinton nazwała to dziwacznym, haniebnym i nieprawdziwym. Tak ona to nazwała, prawda? A co napisano w liście? I teraz proszę o skupienie się, bo dawno czegoś takiego nie czytałem. Proszę Państwa, muszę Państwu powiedzieć, że jestem podekscytowany, bo nigdy nie przypuszczałem, że ta warstwa społeczna, która jest na świeczniku praktycznie w tej chwili, coś takiego w ogóle napisze. Oczywiście, że musiało być to oprotestowane przez tych generałów i wojsko, którzy teraz zasiadają, no i kierują, no bo oni zajmują stanowiska, no bo by ich pozwalniali po prostu. Napisali tak. Nasz naród jest w poważnym niebezpieczeństwie. Jako konstytucyjna republika walczymy o przetrwanie jak nigdy dotychczas, począwszy od czasu założenia w 1776 roku. Istnieje konflikt między zwolennikami socjalizmu i marksizmu, a zwolennikami wolności konstytucyjnych.
Napisali emerytowani generałowie, przypominając, że podczas wyborów w 2020 roku otwarty list dowódców wojskowych został podpisany przez 317 generałów i admirałów, wskazując, że wybory 2020 roku będą najważniejszymi wyborami od czasu założenia naszego kraju. Aż mnie ciarki, proszę Państwa, przechodzą. Naprawdę, ja lubię takie słowa. One do mnie docierają. Mam nadzieję, że do Państwa również. Jako że Partia Demokratyczna wita, oni piszą, wita socjalistów i marksistów, nasz historyczny sposób życia jest zagrożony. Czytamy. Oni to napisali. Niestety prawda tego oświadczenia bardzo szybko się ujawnia, począwszy od samego procesu wyborów, bez tych uczciwych, które dokładnie mają oddawać wolę narodu. Nasza konstytucyjna republika jest zagubiona. Uczciwość wyborów wymaga zapewnienia jednego legalnego głosu oddanego i policzonego na obywatela. Tak, proszę Państwa. Do tego jakby się odniósł Donald Trump. Ja Państwu zaraz po tym odczytam, co on w swoim twicie napisał. Bardzo ciekawie, bardzo ciekawie. Powiem Państwu, że jestem w bardzo pozytywnym szoku. Zresztą to chyba po mnie widać. Więc czytamy dalej. O tym mówili właśnie ci wojskowi, że każdy głos legalnie oddany, policzony na jednego obywatela musi być. Emerytowani generałowie o wyborach zarzucili nową ekipę administracji amerykańskiej, że w swoisty sposób zwinęła wybory prezydenckie w USA. Ja użyłem, proszę Państwa, sformułowania, którego kiedyś używaliśmy w szkole podstawowej. Zwinąć komuś coś. <laughs> Pamiętacie Państwo? Napisali ponadto, że praworządność musi być egzekwowana w naszych procesach wyborczych, aby zapewnić uczciwość. FBI i Sąd Najwyższy muszą działać szybko, gdy ujawnia się nieprawidłowości w wyborach i nie ignorować ich, jak to miało miejsce w 2020 roku. Wreszcie HR1 i S1, czyli ustawa, nowa ordynacja wyborcza, HR1 i druga S1, to są powiązane akty prawne, jeśli byś przeszły, oni piszą, zniszczyłyby sprawiedliwość wyborów i pozwoliłyby demokratom na zawsze pozostać u władzy, naruszając naszą konstytucję i kończąc naszą republikę reprezentantów, dodali.
Oprócz wyborów bieżąca administracja dokonała dyktatorskiego zamachu na nasze prawa konstytucyjne, omijając kongres, podpisując szybko ponad 50 zarządzeń wykonawczych, z których wiele odwraca skuteczne zasady i przepisy poprzedniej administracji. Bardzo ważne. Można kogoś nie lubić, ale jeśli ktoś kieruje krajem i wydaje prawidłowe przepisy wykonawcze, to nie można za jednym zamachem, siedząc przy biurku, pytając się albo mówiąc, co ja właściwie tu podpisuję, przecież mi słyszeli, 50 zarządzeń, proszę Państwa, w ciągu doby coś takiego zrobić, jak stało się w Stanach Zjednoczonych. Napisali oczywiście to, co wtedy teraz Państwu mówię, byli generałowie. Nie zapominajmy, to nie są moje słowa, to są słowa generałów. W liście domagali się ponadto ochrony granic ci generałowie, wskazując, iż nielegalni imigranci zalewają nasz kraj, przynosząc wysokie koszty ekonomiczne przestępczości, obniżanie wynagrodzeń i nielegalne głosowanie w niektórych stanach. W ich ocenie cenzura i szerzenie dezinformacji przez urzędników państwowych, podmioty prywatne i media to metoda tłumienia swobodnego przepływu informacji, tyrańskiej techniki stosowanej w zamkniętych społeczeństwach, tak napisali generałowie. Poza tym doszło do ataku generałów na aktualnie panującego prezydenta, pisząc o jego stanie psychicznym i fizycznym. Nie można ignorować, piszą generałowie, stanu psychicznego i fizycznego głównego wodza. Musi być w stanie szybko podejmować trafne decyzje dotyczące bezpieczeństwa narodowego, dotyczące życia i zdrowia w dowolnym miejscu, w dzień i w nocy. Dochodzenia niedawnych przywódców demokratów na temat procedur związanych z kodeksem nuklearnym wysyłają niebezpieczny sygnał bezpieczeństwa narodowego do przeciwników uzbrojonych w broń jądrową, podnosząc pytanie, kto tu rządzi. Zawsze musimy mieć niekwestionowany łańcuch dowodzenia. Łańcuch dowodzenia, powiedzieli generałowie amerykańscy, a właściwie przypomnieli. Nasz kraj ostro skręcił w lewo, w kierunku socjalizmu i marksistowskiej formy tyranii. Swój list zakończyli diagnozą. Diagnoza generałów amerykańskich sprzed kilku godzin.
Pod rządami Kongresu Demokratów i obecnej administracji nasz kraj ostro skręcił w lewo w kierunku socjalizmu i marksistowskiej formy tyranii, któremu należy teraz przeciwdziałać, wybierając kandydatów do Kongresu i prezydenta, którzy zawsze będą działać w obronie naszej Republiki Konstytucyjnej. Stawką jest przetrwanie naszego narodu, jego cenionych wolności i wartości historycznych. Proszę Państwa, warto sobie to albo jeszcze raz przesłuchać, co powiedziałem, albo dotrzeć do tego listu i przeczytać, dlatego że można by uznać, że ktoś sobie gdzieś tam gada, coś wymyśla, prawda? Ale tutaj mamy potężną siłę polityczną, która to napisała. Ja sobie tego w komórce, ani w piwnicy, ani w moim biurze nie napisałem. Ja tylko Państwu przetłumaczyłem. Teksty są tłumaczone również przez agencje międzynarodowe różnego rodzaju. To po prostu rozeszło się po całym świecie. Macie Państwo dostęp już po kilkunastu godzinach do tych informacji, do których można po prostu dotrzeć i sobie to przeczytać. Cieszę się, że ja mówię tu Państwu jeden z pierwszych w ogóle o tym liście. To jest rzecz absolutnie, absolutnie priorytetowa dla Konstytucji, dla obywateli Stanów Zjednoczonych i dla wolnego świata, proszę Państwa. Dla wolnego świata. Chcę Państwu powiedzieć, że ten list byłych właśnie tych generałów emerytowanych spotkał się z ostrą krytyką ze strony obecnych oficerów Armii Stanów Zjednoczonych, a także polityków. No, takie jest życie, prawda? Jeden ma prawo mówić to, a drugi co innego. Politycy się krytykują nawzajem w zależności od frakcji, więc proszę się krytykować. Natomiast krytyka musi mieć jakieś podstawy, prawda? Można kogoś poznać, kto kim jest, po tym, jaką krytykę zastosuje, jaką argumentację i tak dalej. Proszę Państwa, to, co się stało znowu po tym, co przeczytałem, bardzo mnie ucieszyło, dlatego że pan Donald Trump napisał coś bardzo ciekawego na swoim twicie, na swojej stronie internetowej, ok? Więc napisał tak, powołując się na rząd Wielkiej Brytanii. Rząd Wielkiej Brytanii proponuje, aby każdy, kto chce głosować w brytyjskich wyborach, powinien okazać dowód tożsamości ze zdjęciem w celu wyeliminowania korupcji i oszustw oraz zapewnienia uczciwości wyborów. Tak jest w Anglii.
I tak oni chcą w Anglii zrobić, że każdy, kto przychodzi do lokalu wyborczego, pokazuje ID albo tam w Polsce dowód osobisty, żeby udowodnić, kim jest, prawda? Ja nie wiem, proszę Państwa, dlaczego ci Anglosasi i Amerykanie i ci inni mają taki z tym problem. Nie wiem, może to się u nas wzięło, bo my nie mamy. My po prostu Polacy idziemy do lokalów wyborczych z dowodem osobistym i nikt sobie nie wyobraża, żeby nie poszedł, dlatego że jak ze sobą nie weźmie dokumentu, to nie zagłosuje, proszę Państwa. A tam tak nie może być, bo jak już przyszedł, to nawet jak go nie ma na liście, to trzeba go zarejestrować, on powie, jak się nazywa i gdzie mieszka i zagłosuje. No proszę Państwa, dlaczego, proszę mi wytłumaczyć, dlaczego oni mają z tym taki problem, a my tego problemu nie mamy? Dlaczego tak jest? Dlaczego to jest dla nich takie dziwne, że trzeba pokazać dowód osobisty albo ID? Dlaczego to jest takie dziwne, takie niedemokratyczne, takie jakieś, no, nie z tej ziemi, że to jest po prostu, no nie wiem, <laughs> przyznam się Państwu, jedno mi tylko przychodzi na myśl, że może dla nich to jest takie nie do przełknięcia, żeby pokazać, wyjąć ten dokument, że się kogoś tam legitymuje, że może myśmy żyli w kraju komunistycznym i pewne prawa wyborcze od 1945 roku, no chodziło się do wyborów z dowodem osobistym, bo komuniści trzymali wszystkich po prostu za szyję, okej? I nauczyli po prostu wypili to, jakby wbili to nam, że po prostu z dokumentami trzeba wszędzie wchodzić. No, to jest jakby jedyne wytłumaczenie, że u nas tak jest, a oni nie doznali, te kraje nie doznało takiego ucisku tego komunistycznego i socjalistycznego jak Polska w tych czasach komunistycznych, kiedy Rosja decydowała o wszystkim, co się tutaj dzieje. I może dlatego dla nas niektóre rzeczy są normalne, że się chodzi z dowodem, a dla nich jest to nienormalne. No może tak być. To jest taki wywód, bo nic innego, proszę Państwa, lepszego mi do głowy nie przychodzi. Więc powracając do tweetu pana Donalda Trumpa, napisał właśnie to, co napisał, że trzeba chodzić do wyborów, tak jak w Anglii to w tej chwili robią, z dokumentem tożsamości.
To jest dokładnie to, napisał Donald Trump, co powinniśmy zrobić w Stanach Zjednoczonych w przeciwieństwie do demokratów, którzy chcą znieść ustawy o wyborach poprzez uchwalenie ich okropnej, <laughs> powiedziałbym okropnej, terrible <laughs> ustawy HR1, czyli o nowej ordynacji wyborczej, tej 800-stronicowej ustawy, gdzie tam republikanie w tej chwili no, dbają jakoś o to, żeby to jakoś w ogóle nie przeszło. Wszystkie stany powinny uchwalić przepisy dotyczące identyfikacji wyborców wraz z wieloma innymi sprawiedliwymi i kompleksowymi reformami wyborczymi, bo naród domaga się prawdziwej reformy. Tak napisał pan Donald Trump teraz. Proszę sobie to zobaczyć na jego tweetach, na jego stronie. Proszę Państwa, przechodząc do kolejnej informacji, bardzo proszę łapki w górę w ogóle, jeśli się Państwu ten materiał podoba. Na końcu chcę jakby no, <laughs> podjąć bardzo ciekawy temat. Ustawodawcy republikańscy w Stanach Zjednoczonych przedstawili w czwartek ustawę, która ograniczy finansowanie federalne do jurysdykcji USA, które nie popierają praworządności. Chodzi o miasta i stany. O co tutaj chodzi? Pamiętajcie Państwo, jak były te rozruchy wtedy w Stanach Zjednoczonych, jak tam palono sklepy i tak dalej, i tak dalej, wybijano szyby. Właśnie wtedy te stany nie reagowały i miasta prawidłowo. W związku z tym ta ustawa ma na celu, to jest Lawless City Accountability Act. Głównym sponsorem jest republikanin Matt Rosendale z Montany. Stanowi, jeśli jurysdykcje nie egzekwują praworządności i nie chronią mieszkańców, nie powinni mieć dostępu do funduszy federalnych. Proste? Proste. Jeżeli się coś dzieje na mieście, a władza nie reaguje i wszyscy pozamykani są policjanci, niech sobie robią ci ludzie co chcą, to trzeba im zabrać fundusze federalne, no bo oni jakby nie reagują i tak jak tutaj napisali, nie chronią mieszkańców, prawda? Proponowana ustawa opiera się na memorandum wydanym przez byłego prezydenta Donalda Trumpa. On właściwie wtedy nakazywał, nalegał na przegląd funduszy federalnych i tak dalej. Proszę Państwa, od jutra, co jest ciekawe, jaka jest różnica między Polską a Stanami Zjednoczonymi? No różnica jest taka, proszę Państwa, że od jutra Chodzimy bez masek w Polsce w przestrzeni otwartej. Już dzisiaj, proszę Państwa, ludzie o 12 w nocy wychodzą <laughs> na ulicę, żeby się przejść i żeby jeden drugiego rozpoznał i po prostu no, bez maseczek. Natomiast w pomieszczeniach zamkniętych, w sklepach w Polsce dalej obowiązują maski. Ale co ciekawego stało się w Stanach Zjednoczonych. Oni też mogą od jutra chodzić bez masek. Natomiast nie wszyscy, proszę Państwa. Nie wszyscy. Zaszczepieni mogą nawet wchodzić do różnych sklepów i tak dalej, pomieszczeń zamkniętych, mogą nie trzymać dystansu społecznego, jeśli są zaszczepieni, prawda? A jak nie są, to muszą nosić maski. Naprawdę nie żartuję, jestem tym zaskoczony, proszę Państwa, w Stanach Zjednoczonych. Ale to się zmieni, nie? Polonio, nie przejmujcie się, jesteście w wolnym kraju, dacie radę. No to się zmienia cały czas. Proszę Państwa, jutro zostanie ogłoszony, a też czekam na to, żeby usłyszeć, nowy ład dla Polski. Władza Polska ogłasza nowy ład dla Polski. To jest cały kompleks przepisów, proszę Państwa, który wejdzie. Najbardziej mnie interesują sprawy podatkowe i kwota wolna od podatku. Mówi się o 30 tysiącach. W końcu by było nareszcie, bo teraz to jest jakieś tam 3 z kawałkiem, czy 800, czy 4, już nawet tego nie pamiętam. W każdym bądź razie przydałoby się. Także jutro ma być ogłoszony ten nowy ład dla Polski, więc mają prawo jazdy do CD, nie muszą. Te sprawy z maskami, bo tutaj ktoś odzywa się ze Stanów, to jest też tak, że niektóre stany wprowadzają swoje prawa, więc te, które nie zostały wprowadzone przez stan, to ważne jest prawo federalne. To zależy, jak stan reaguje. Ja mówię ogólnie tylko, ok? Także proszę, <laughs> ja wiem, o co chodzi, bo w jednym stanie można nakładać, w drugim nie trzeba nakładać i tak dalej, ale ja mówię o tym, co powiedziała administracja Stanów Zjednoczonych federalna, ok? To oni powiedzieli. Jak to jest egzekwowane w Stanach Zjednoczonych, w poszczególnych stanach, jurysdykcja stanowa ma również dużo do powiedzenia, czyli wiemy, o co chodzi, bo wiemy, dlatego tutaj państwo piszą, że po prostu to może być w różnych stanach różnie. Tak jest, ale moim zadaniem było jakby wypowiedzenie w języku polskim tego, co wypowiedziała administracja amerykańska federalna do swoich obywateli. Bo tam prezydent się No tam opowiadał różne rzeczy. Nie chce mi się tego faceta po prostu cytować, bo <laughs> są lepsze rzeczy do cytowania. Proszę Państwa, jutro jest weekend. W ogóle ten sezon grillowy. To nic, że tam pada i tak dalej. To się tym nie przejmujmy. Jest wszystko w porządku. Jutro będziemy oddychać pierwszą piersią taką otwartą na ulicach i będziemy rozpoznawać znajomych. Z czego ja się najbardziej cieszę, bo będę widział żywych ludzi, którzy się uśmiechają, bo przez ostatni czas nie widziałem tego i było mi bardzo smutno, że jak wyjeżdżałem gdzieś, to widziałem samych ludzi zamaskowanych, którzy, no nie wiem, czy się uśmiechali, czy nie. Piękne kobiety, po prostu pozasłaniane. Szminki, o, spadła sprzedaż szminek i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, dziękuję serdecznie za dzisiejszy vlog. To są dwie łapki dla Państwa, za to, żeście dzisiaj ze mną byli. Dziękuję bardzo. Spędzimy ten weekend, sądzę, że bardzo sympatycznie. Będziemy w dobrych nastrojach. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Dziękuję za słowa, wyrazy takiego wzajemnego szacunku dla siebie, dla mnie i dla Was przesyłam. Dużo zdrowia, dużo pozytywnych emocji, pozytywnej energii i proszę się uśmiechać, bo będzie można od 12 od jutra to robić i bardzo się bardzo dziękuję za to, że Państwo się uśmiechacie też do mnie. Ten uśmiech, proszę Państwa, jest dla Państwa, a amerykańskim generałom jeszcze raz dziękuję. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i do następnej okazji.